Jako nowy gracz na pewno masz problemy z początku i tracisz czas, szukając po streamach, wpisując te pytania, żeby ci ktoś raczył odpowiedzieć. A warto obejrzeć po prostu ten filmik i się dowiesz na takie podstawowe pytania. A na końcu mało tego jest bonus, o którym się w ogóle ja dowiedziałem, mając 22 level, więc warto to obejrzeć. I zaoszczędzić na tym kupa czasu. Obiecuję. Po pierwsze, infuzuj EQ, jak tam wydropisz te scrolle, żeby podbijać ten poziom, to to ulepszyj, bo to potem możesz przenosić z itemu na item, więc nic nigdy nie tracisz. Jak masz jakiś nadmiar silvera oczywiście, więc z tego korzystaj. 2. Skąd wziąć mounta? Na 9. poziomie jest taki quest Immortal Enemies i właśnie jak go zrobisz, to dostaniesz jajko, to jajko się expi i po pewnym czasie będziesz mógł używać swojego moa. Pamiętaj, żeby kliknąć tego pieska na górze ekranu, to on ci tam powie, kiedy będzie gotowy. No, żeby na nim jeździć, wtedy używasz Ctrl R i możesz na nim śmić. W trakcie levelowania dostaniesz w końcu dostęp do publicznej farmy. Ja radzę z tego korzystać, żeby sadzić tam ziemniaki po prostu, nie? Bo wtedy zawsze to sprzedujesz na markecie i może jakiś sian. Jak już mowa o markecie, kolejny podpunkt w takim razie, to używaj go. Jak może jakieś rzeczy, surowce, rudy sprzedowej lub przetapiej. Generalnie używaj marketu, żeby zarabiać i kupować co lepsze. Nie czekaj na lepszą okazję, bo tam się nic nie zmieni. Korzystaj, póki te towary niskolevelowe są chodliwe. Bo te surowce teraz są dużo warte, bo tego potrzeba masakrycznie dużo. Za jakiś czas, jak już ludzie trochę podekspią, to nie będą tego używać i ten towar będzie tanio, więc korzystaj i farm te niskolevelowe surowce i to sprzedawaj, póki idzie dużo zarobku. Kolejny podpunkt to są archetypy. Jak wiesz, możesz wybrać tam do 3 archetypów na 15 poziomie, ale musisz też wiedzieć, że trzeba expić wszystkie te archetypy najlepiej, bo one dawają jako nieaktywne bonusy i na przykład każdy archetyp za 10 level dawał skill pointa i oprócz tego za, nie wiem, tam chyba co 3 czy 4 levele dawają jeszcze punkt do statystyk, nawet te nieaktywne. Więc to rozplanuj mniej więcej tak, żeby ich levelować, jak na przykład idziesz do kopalni i tak tam farmisz to moby przy okazji, bo szukasz rud, to sobie zmień ten archetyp na inny i wtedy ci level spadnie, nie legacy level, tylko effective level, czyli taki level klasy jakby i będziesz mniej bił, nie? To już analogicznie. Ale za to expo, żeby mieć dodatkowe statystyki. W mieście jest coś takiego jak kolektor i masz tam jakieś matsy właśnie z różnych mobków. Idziesz do niego i to sprzedujesz po prostu i masz hajs. Ja tego długo nie wiedziałem i chyba dopiero na tam 18 poziomie pierwszy raz skorzystałem z tego i całe depo zawalone tymi matsami i tak dalej, bo nie wiedziałem, że jest taki chłopek. Idziesz do niego i to sprzedujesz i się pozbywasz tych. Jak wleziesz na Escape, tam jest Raven Store i tam możesz wymienić Ta esencja tako fioletowo właśnie na Raven Packi. A w Raven Packach są karty. A te karty, to kolego, w archetypie możesz ustawić właśnie jako dodatkowy bonus, zmiana umiejętności właśnie. Więc używaj tych paków, ustawiaj te karty, żeby mieć po prostu dodatkowe bonusy. I mało tego, możesz dostać bodajże chyba 4 dropy na Twitchu, jak oglądasz jakiegoś streamera, więc warto sobie to puścić w tle. Kolejny podpunkt to profesja. Tak jak ci gadałem, jak te surowce nisko-levelowe są chodliwe, korzystaj z tego teraz, rób sobie tam jakiś mining czy coś, czy klepanie drzew, używaj jakiegoś craftingu, bo na tym teraz sporo zarobisz, a też za chwilę te tier 2, tier 3 te itemy będą mało warte, więc lepiej korzystać z tego teraz na samym początku, póki to jest wszystko nowe. I ostatni podpunkt to przygotuj sobie fajne te UI. Jak klikniesz prawym na każdy slot, to tam jest edit hotkey. Możesz sobie po prostu dopasować to pod siebie. Mało tego, jak wleziesz do opcji, to możesz sobie zrobić dodatkowe paski z umiejętnościami, żeby tam przypisać, żeby używać na przykład Ctrl 1, to możesz dodatkowo linia i to możesz zrobić w opcjach. I jeszcze jedna rzecz możesz ustawić w opcjach, że ustawiasz sobie całe UI, żebyś sobie mógł poprzestawiać. Tak samo możesz właśnie pasek HP wziąć i go sobie przełożyć niżej, poustawiać, żeby było ci dowolnie. Tak, żeby ci jak najlepiej pasowało. Kolejny punkt, w grze są trade packi. Kojarzysz taką grę ArcheAge? Oni to pierwszy raz właśnie w tej grze taki system ja w ogóle zauważyłem, żeby był. To było genialne. Generalnie polega na tym, że tworzysz sobie paczka i przewożąc ta paczka z jednego miejsca do drugiej, dostajesz tam pieniądze i w zależności od tego, jaki jest popyt w danym mieście na daną paczkę, to dostajesz tyle procentowo więcej. Więc uwaga, zanim jakokolwiek skraftujesz, to sobie to po prostu sprawdź. Kliknij tam litera T i widzisz, w jakim mieście jako paczka jest popularna. Tam masz procentowo, ile tam dostaniesz, więc przemyśl sobie to, co robisz i kaj przewozisz. I uważaj, bo na morzu jest PvP i niektóre rejony tam są wojny się pojawiają, więc generalnie możesz to stracić, to jest ryzyko, ale jak jedziesz killerem graczy, to możesz to właśnie zyskać. To są takie najważniejsze porady, żebyś zaczął. Teraz i taka jedna bonusowo, to musisz o tym wiedzieć, że tak naprawdę broń nie ma znaczenia, jaką nosisz. Ona ci zmieni skina, tam rodzaj ataku, ale tak naprawdę możesz używać łuku, będąc magiem. Albo będąc magiem walić z aksa. O, możesz tak robić. Więc się do tej broni nie przywiązuj, ale warto, żebyś wiedział, że one mają różne umiejętności, każda broń, i się dopasuj sobie to właśnie pod build tak, żeby ci się to zgadzało.